Flexing real tight, keep on moving so nice. Move it for me tonight. Let me see you exercise.
Zazwyczaj to wygląda tak, że wchodzisz na scenę, no i męska część widowni to robi aż im się gorąco.
Ja muszę przyznać, że do tej pory tańczyłam przede wszystkim przed paniami, nawet prowadząc tak zwane wieczory panieńskie, jest to oferta wielu szkół tańca. To były przede wszystkim panie, nie mam okazji tańczyć przed panami i oczywiście nie uważam, że to jest coś złego, natomiast nie taki rodzaj tańca propaguję i jeżeli wykonuję jakieś figury i ćwiczenia, to są to figury i ćwiczenia. I staram się, żeby to była mniej, że tak powiem, erotyczna wersja, żeby to był bardziej sport. Wtedy mogę przed różnoraką widownią tańczyć. Natomiast sam taniec, choreografia wolałabym przed paniami, natomiast powiedzmy sobie szczerze, że dzisiaj pole dance jest i tak połączeniem wszystkiego. Siły, tańca, fitnessu, crossfitu i uważam, że nie da się oddzielić tych dwóch form.
Make you ache to the core. Tomorrow you'll be sore. Let me see you exercise. I wanna see you beat all your best times. And if you're lucky, I'ma teach you dance to turn you blind. Exercise, come on baby. Exercise.
Występ i było widać poruszenie żeńskiej części widowni.
No troszeczkę, zawsze to jest przy tym jakieś, mi się bardzo podoba to, co wyczyniamy na rurce, szczególnie paniom. A jestem bardzo ciekaw, jakby panowie w sumie zareagowali na nasze akrobacje.
Put your hands in the sky if you feeling alright. Get it, get it, exercise. Don't quit, don't quit. If you wanna stay tight, get it, get it, exercise, exercise, exercise. Get it, get it, exercise, exercise,
No momentami robi się aż niebezpiecznie.
Ma pan na myśli takie elementy dosyć ryzykowne.
Akrobatyczne.
Tak, ma pan rację. No, dzisiaj mieliśmy przede wszystkim duże obawy co do X-Stage'a, na którym pracowaliśmy, ponieważ były dosyć duże odchylenia. Normalnie, kiedy tańczymy, rura jest przymocowana do sufitu, czyli do powierzchni płaskiej. Jest to dużo większy komfort. Tutaj wszystko się ruszało, więc z pewnych figur musieliśmy zrezygnować. Ma pan rację. Jest to sport dosyć ekstremalny, natomiast jeżeli będziemy uczyć się krok po kroku, od najprostszych elementów do najtrudniejszych i dawać sobie czas przede wszystkim na tę naukę, jesteśmy w stanie takie rzeczy opanować. W mniejszym lub większym stopniu każdy, bo to do każdego jest potrzebny inny czas, ale jest to osiągalne.
Exercise. I wanna see you beat all your best times. And if you're lucky, I'ma teach you dance to turn you blind. Exercise, come on baby. Exercise, feel the burn. Exercise. Let me see you take it down to the
Intensywnie trenujemy wszystkie partie mięśni, które są bardzo ważne, przede wszystkim ręce i mięśnie brzucha. I później jak już dziewczyny łapią wszystkie podstawowe kroki, to już dalej dokładamy konkretną muzykę i układam do tego choreografię.
A jak partnerzy tych pań nie są zazdrośni?
Nie, nie było jeszcze żadnego odzewu.
Skarg nie było.
Nie, żadnych skarg nie było jeszcze.
I'm burning patiently. Let me see you exercise.
I'll make you wait for more, make you ache to the core. Tomorrow you'll be sore. Let me see you exercise. I wanna see you beat all your best times. And if you're lucky, I'ma teach you class to turn you blind. Exercise, come on, baby. Exercise.
Serdecznie dziękujemy. Dziękujemy bardzo. Ola Wojtowicz.